Dzisiaj już nie ma takiej pięknej pogody. Witam serdecznie. Rozpoczynam zbiory poszukiwania borowików. Dość pochmurny dzień. Tutaj są, zaraz koło dąbków. Chyba prawdziwki. Nie, to jest maślak. Tu jest prawdziwek. Ogromny, piękny. Bardzo, bardzo wiele maślaków. Jeden koło drugiego rośnie. Pełno. Wrócę tu później po te maślaki, może je zabiorę. A teraz kontynuujemy poszukiwania borowików. Ogromne ilości grzybów w lesie. Przepiękny borowik na początek grzybobrania. Jestem w innym miejscu na prawdziwki, na borowiki szlachetne. Zobaczymy, czy one tu będą w ogóle zdrowe. Ten jest zdrowy. Kolejny ogromny prawdziwek. Oby tylko był zdrowy. Co z tego, że wielki. Czasem te wielkie są robaczywe często. Ale piękna sztuka. Przepiękna. Długą nogę ma w ziemi, dlatego nie wycinam. Jest dużo borowika jeszcze dalej do korzenia. Zdrowiutki. Muszę go wyczyścić, ale naprawdę sztuki, sztuki niesamowite rosną pod tymi dębami tutaj. Borowik za borowikiem, a więc wielki wysyp dalej trwa. Piękne borowiki widać. Na początek dwie takie sztuki porządne. Bardzo dużo borowika. Na razie idę dalej, bo wszedłem w inne miejsce. Kolejne dwa borowiki. Już miałem wychodzić stąd. No niesamowite, jakie to są sztuki. Dwa koło siebie.
Młode, czyli wysyp, ogromny wysyp dalej trwa. Ważne, żeby były zdrowe. Zdrowy i zdrowy. Za chwilę je poczyszczę dokładnie. Na razie to są pierwsze grzybki w koszu. Przepiękne, zdrowe borowiki. Chyba nie wyjdę stąd w ogóle. Drugi, trzeci, cztery w jednym miejscu, pięć, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Gdzie się nie obrócę, same borowiki. jedenaście, tu jest kolejny wyrasta. Młody. Ten jest chyba zjedzony przez żuki, tak. jedenaście borowików w jednym miejscu. Niesamowite, jakie cudne sztuki. Okazy, naprawdę. Jeszcze więcej tutaj wyrasta. Jeden koło drugiego. Tylko popatrzyłem pod dębami i pełno niesamowitych sztuk. To są olbrzymy prawdziwe. Tak pochowane w tych krzaczkach, w tych trawach. Cudnie to wygląda. Tyle borowików w jednym miejscu. Zacznijmy od tego. I zaraz sprawdzę, czy są zdrowe. Jeden koło drugiego. Sztuki pod dębami. Tyle w jednym miejscu. Moment borowików. A, jeszcze ten jeden. Przeogromne. Przeogromne, gigantyczne borowiki.
Na razie je wezmę do kosza. Moment, parę minut. Pełny kosz nazbierany. Trzeba poczyścić, sprawdzić, jak one wyglądają, czy są zdrowe, jak tam zdrowotność. Zaraz to zrobię, jak dojdę do mojej miejscówki, gdzie szedłem właśnie na borowiki, a nie doszłem do niej. Taki wysyp jest. Na miejscówkę nazbierałem borowików. Niecałą godzinkę, dwa kopiate kosze pięknych, zdrowych borowików. Sporo do odrzucenia było borowików szlachetnych, a jeszcze wyszły dwa kosze pełne kopiate. No i tu jest to, co zacząłem. Nie sprawdziłem jeszcze tych borowików. A jestem w tej miejscówce na borowiki teraz. I sprawdzam, co tu jest. A tutaj same borowiki oczywiście. No tak właśnie nazbierałem szybko. Te dwa kosze kopiate. A ten, zanim jeszcze tu doszedłem. Trzeci, kopiaty prawie. I tutaj takie bomby, niesamowite sztuki. Takie sztuki tutaj rosną. Ile tu jest? Jeden. Tu jest mały. Drugi. Tu jest kolejny borowik. No borowik za borowikiem. Tu jest olbrzym. Gigantyczny. Cudne borowiki rosną. Przeogromny wysyp. No ten już widać stary. Ten jeden. Już sprawdzamy, jak tam zdrowotność. Zdrowy. No niemożliwe, zdrowy jest.
A te dwa? No i ten jest do wyrzucenia. Jeszcze te muszę posprawdzać, co tu są. Na razie dam tylko tutaj. Ten tutaj jest do wyrzucenia na pewno. Oczywiście. Dalej, aż pod kapelusz widać dziurki. Ciekawe jak ten. Zdrowiutki. Nie taki młody borowik, ale zdrowy. Więc jeszcze się nada. Te dwa zdrowe. To są te, co wcześniej znalazłem. Zdrowiutki. Na samym początku. Jeszcze tu nawet nie doszedłem na tą miejscówkę. Zdrowy. Zdrowy. Ten był już sprawdzony. On jest zdrowy. Zdrowiutki. Zobaczymy kolejne te olbrzymy. Obawiam się, że one mogą być robaczywe. Oczywiście. Szkoda. Jeszcze dalej jest. Jeszcze malutkie dziurki widać. Aż po kapelusz skroiłem. I dalej widzę dziurki. No to przekroimy kapelusz. Dałoby się wykroić z niego coś. Zobaczymy tego. Dziurki dalej widać. Aż po kapelusz. Do odrzucenia. Szkoda, bo bardzo wielkie, fajne sztuki. Ale niestety, no tak to jest, że często są do odrzutu robaczywe. Ten też robaczywy. Te wszystkie wielkie olbrzymy, giganty wyśrutowane.
Więc nie ma co zabierać. I kapelusz też ma dziurki. Też się nie nadaje. A takie piękne były. Ten był zdrowy. Ten jest zdrowiutki. Tego zostawiam, jest oczyszczony. Zobaczymy jeszcze te małe, piękne, co były tam. I ten był zdrowy. Tak. Dwa pierwsze były zdrowe. Te malutkie sprawdzałem już. Zdrowiutkie. A więc tyle mam zdrowych. Z tamtych, co zebrałem. Jeszcze muszę troszkę poczyścić. I te dwa zdrowe. A więc przybyło tyle w koszu. Dużo było odrzutów. Tu jeszcze mam nazbierane inne grzyby, podgrzybki. Podgrzybki trzymam osobno. Widać, ruszają coraz bardziej. Już mam takie pudełko nazbierane podgrzybków i parę kozaków. To tyle było odrzutów. Tyle do odrzucenia borowików. I tu kawałek jeszcze były dwa, dwa podgrzybki. Dam te podgrzybki tutaj już do tych borowików, bo już nie mam gdzie. A już się zaczynają pojawiać te podgrzybki w większych ilościach. Ale też bardzo smaczne grzyby, bardzo dobre. Trzy kosze prawie nazbierane. Do ostatniego kosza jeszcze trochę brakuje, więc będę zbierał, sprawdzał, co rośnie, czy dalej są borowiki kolejne. I jeszcze muszę troszkę poczyścić, łącznie z tym jednym. Wszystkie te zdrowiutkie w takiej miejscówce tym razem. Głównie przy sosnach, świerkach i dębach. Dlaczego tu rosną borowiki? Dlatego tu rosną borowiki, bo jest tu dużo dębów, tak samo sosny, świerki. Jest różnorodność grzybów, podgrzybki, borowiki, podgrzybki. Tyle nazbierane. Kontynuujemy poszukiwania, sprawdzamy, co dalej rośnie.
Do tych ogromnych zbiorów nazbieramy maślaków. Do pudełka osobno. Zobaczymy, ile ich tu będzie. No tu zbieram. Będą dobre na zupę grzybową. Już tyle. Młode, nie jakieś stare. Dużo maślaków sosnowych. Ogromny wysyp wszystkich grzybów i maślaki. Tu jeszcze małe wyrastają. Różnorodność bardzo duża. To są dzisiejsze zbiory. Różne, przeróżne grzyby. Podgrzybki, kozaki, maślaki, podgrzybki, podgrzybków, maślaków jeszcze dużo. Pójdą do tego pudełka.
Pozdrawiam serdecznie. To będzie na tyle na dzisiaj. Więcej nie zbieram. Sprawdzam i rosną dalej pięknie grzyby w bardzo dużej ilości w lesie. Czerwone, ceglastopore, nawet dwa się trafiły. Krasnoborowiki. No i tak to wygląda na dzisiejszym grzybobraniu. Tyle grzybów, przepięknych sztuk. Aktualnie wysyp dalej trwa. Przepiękne, cudne borowiki rosną. Przepiękne sztuki. Można chodzić, zbierać w całości ponad trzy kosze. A dwa kopiate kosze borowików. Dwa i pół. Nie, dwa i pół kosza. Przepięknych sztuk. Jest bardzo dużo. Ogromny wysyp trwa. Przeróżne, piękne grzyby w lesie widać. Podgrzybki też ruszyły. W dużych ilościach zaczynają rosnąć. To są moje borowikowe zbiory. Jeszcze biedronka tu chodzi. Chyba jej zasmakowały borowiki. Dziękuję pięknie za oglądanie. Do następnego odcinka. W takich miejscówkach zbierałem dzisiaj. Powodzenia życzę, żeby każdemu udało się nazbierać takich pięknych grzybów, borowików szlachetnych, prawdziwków jak najwięcej. Do następnego odcinka.